Kiedy moja żona zachorowała na chorobę nowotworową, mieliśmy problem właśnie wyboru autorytetu, bo była cała masa wówczas już publikacji, informacji w internecie o pewnych alternatywnych metodach leczenia, które zniechęcały przed taką typową drogą medyczną. W pewnym momencie byliśmy postawieni pod ścianą, komu zaufać? Czy lekarzowi, który chciał poprowadzić moją żonę, chciał ją operować, czy tym różnym metodom, które, których było tak wiele.
Alternatywne.
No i staliśmy przed prawdziwym dylematem. To nie było tylko jakiś intelektualny problem, ale problem życiowy, sprawa wagi życia i śmierci. No i wtedy moja żona powiedziała, ja ufam tym, którzy znają się na medycynie, tym, co zostało sprawdzone, dowiedzione, i poszła drogą medyczną. No, wierzę, że dlatego dzisiaj jest zdrowa, żyje. A kto wie, co by było, gdybyśmy poszli taką drogą niesprawdzoną, kierując się jakimiś opiniami ludzi, którzy też z odwagą występowali i mówili o tym, jak leczyć choroby <laughs> nowotworowe.